Płyniemy rzeką Tugą, która przepływa przez Żuławy. Skąd wzięła się ta nazwa?
Trudno powiedzieć, skąd pochodzi nazwa Tuga. Rzeka, która jest nazywana królową żuławskich rzek, z racji tego, że płynie właśnie przez centrum Żuław, przez Żuławy Wielkie. Być może nazwa pochodzi od tego, że rzeka bardzo szybko potrafi przybrać wodę, jej stany zmieniają się błyskawicznie, czyli tyje. Ale chyba to nie jest dobry ślad. Rzeka na pewno w ostatnich kilku, kilkunastu latach bardzo się zmieniła pod względem czystości. Jest to rzeka bardzo czysta, dbamy o jej czystość.
Widzę też, że wzdłuż brzegów rośnie dużo przybrzeżnej roślinności, która oczyszcza wodę w naturalny sposób. Pobiera różne składniki z wody i odciąża z zanieczyszczeń. Słyszałam również, że rośnie tutaj bardzo cenna, chroniona, zagrożona wyginięciem roślina. Jest to paproć. Z tego co orientuję się, jest to jedyny gatunek paproci wodnej występującej w Polsce. Jak ona się nazywa?
Jeden z dwóch gatunków, gatunków paproci wodnej jest to salwinia pływająca, rzeczywiście bardzo rzadki gatunek w Polsce.
Jeden z dwóch.
W samym środku lata, no trudno sobie może teraz to wyobrazić, ale rzeka jest dokładnie, szczelnie pokryta kożuchem, takim płaszczem, przykryciem, dywanem zrobionym właśnie z zielonych liści pływającej salwinii. No niektórzy mylą się po prostu przyjeżdżając tutaj, myślą, że są to świetnie zadbane trawniki, a jest to bardzo wiele okazów, miliardy chyba pływającej salwinii.
Rzeka Tuga. Cóż mieszkańcy okolic robią dla niej?
Tuga przez w zasadzie lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte była traktowana jak, jak ściek. Wrzucało się do niej różnego rodzaju dziwne rzeczy. Do tej pory na dnie jest wiele śmietników, kanapy nawet. Myśmy zaczęli od sprzątania rzeki. My to znaczy, to była taka inicjatywa obywatelska. Iluś tam ludzi skrzyknęło się mających łódki i zaczęło po prostu rzekę sprzątać, nie oglądając się na, na urzędników. Na początku to były naprawdę, dwa razy w roku sprzątaliśmy, to było dziesięć dwadzieścia metrów sześciennych śmieci.
To chyba na wiosnę pierwsze sprzątanie.
Pierwsze sprzątania były na wiosnę i potem jeszcze robiliśmy jedno takie październikowe, kiedy właśnie tak jak teraz salwinia opadała i można było łódeczką ładnie sprzątać.
Mhm.
We wrześniu bieżącego roku odbyła się tutaj wielka akcja pod nazwą BioBlitz. Czy mógłby Pan powiedzieć kilka słów na jej temat?
BioBlitz, czyli badanie bioróżnorodności rzeki, jest to akcja wymyślona w Ameryce dawno temu. Charakterystyczną cechą tego typu akcji jest właśnie to, że one są przeprowadzane w miejscach bardzo często odwiedzanych przez człowieka. Myśmy zrobili w Nowym Dworze Gdańskim badanie bioróżnorodności pod hasłem właśnie Rzeka w mieście, czyli co mieszkańcy mogliby wiedzieć o rzece, a czego na co dzień nie wiedzą, ponieważ przechodzą obok. Nie zauważają, że ta rzeka rzeczywiście kryje w sobie wielką bioróżnorodność. Cały ten ekosystem to jest również to, co znajduje się na jej brzegach, nie tylko w wodzie, czy w mule, czy to, co się nad wodą porusza. Jest to jeden ekosystem i w mieście no, badanie, które przeprowadzili naukowcy z Łodzi, z Gdańska, w tym roku również ze Szczecina, daje zdumiewające rezultaty. To jest kilkaset gatunków roślin i zwierząt odkrytych, bytujących na co dzień obok nas w mieście, małym miasteczku na przestrzeni dosłownie dwóch kilometrów długości rzeki. Wspaniała lekcja dla wszystkich, dla młodych i dla dorosłych. Mamy nadzieję, że nauczy to młodzież szacunku, nauczy to nas wszystkich szacunku do tego, co nas otacza i będziemy lepszymi, świadomymi użytkownikami tego, co nam zostawiły poprzednie pokolenia żuławiaków.
Środowisko naturalne ma swoją wartość. Jak się okazuje, można ją wycenić w pieniądzu.
To jest rzeczywiście dość nowy pomysł, ponieważ przez kilkadziesiąt ostatnich lat takie rzeczy jak powietrze, woda, wiatr e, były uznawane za dobra wolne.
Wiatr?
To znaczy, że to jest coś, co przyroda nam dała i możemy sobie z tego korzystać. I one są praktycznie albo niezużywalne, albo są, e, nie można ich w żaden sposób wycenić. Tymczasem najpierw się okazało, że one są zużywalne, bo możemy zanieczyścić powietrze, możemy zanieczyścić wodę, możemy również zużyć wiatr, jak się okazało, a w każdym razie wykorzystać go. I do tego się włączyli ekonomiści, którzy utworzyli całą nową gałąź ekonomii, ekonomię środowiska naturalnego i wykorzystania zasobów.
Na przykład możemy wyznaczyć wartość rzeki Tugi.
Na przykład możemy wyznaczyć wartość rzeki Tugi, czyli takiej niezbyt wielkiej rzeczki, która sobie płynie przez średniej wielkości miasto, ale nagle się okazuje, że ona wykonuje różne ważne usługi wycenione w pieniądzach.
Na przykład.
Pierwszą usługą jest oczywiście dostarczanie wody bezpośrednio.
Mhm.
Oprócz tego jest bardzo ważna wartość rekreacyjna, ale oprócz tego są takie usługi jak zatrzymywanie azotu, fosforu, zatrzymywanie węgla, co z kolei jest związane z tym wszystkim, co żyje w rzece.
I to, co żyje w rzece, może mieć również różną wartość, wyrażoną pewnie w pieniądzu.
Oczywiście. Te karteczki z ceną możemy przyklejać do wszystkiego.
Na przykład możemy zadać pytanie, co ma większą wartość? Ślimak żyjący w rzece cudze, czy, czy też małż?
Oczywiście. W przypadku tego ślimaka i małża myślę, że rozumowanie przebiegałoby w ten sposób, że ja mam do zaoferowania fragment rzeki, na którym gęsto występują małże, takie na przykład jak skójki, które filtrują dziennie około pięciu litrów wody rzecznej, każdy taki małż przez siebie przepuszcza.
Małż funkcjonuje jako filtr biologiczny.
Czyli on oczyszcza nam rzekę, e, oszczędza nam pieniądze, które musimy wydawać na oczyszczalnię.
A co z takim ślimakiem?
Ślimak z kolei zajmuje się zgryzaniem glonów, przede wszystkim porastających e, wszystkie twarde powierzchnie. Gdyby w rzece występowały tylko glony, to ona szybko zrobiłaby się taką szczawiową zupą zieloną i straciłaby swoje właściwości, e, te właśnie skomplikowanego, cennego ekosystemu. Jest takie ładne nowe określenie w Unii Europejskiej, to się nazywa zielona infrastruktura. I właśnie rzeki są nazwane zieloną infrastrukturą, tak samo jak jest infrastruktura przemysłowa, drogowa. To taki skomplikowany ekosystem, jakim jest rzeka, jest wycenianą w pieniądzach infrastrukturą każdego kraju i bardzo trzeba o to dbać.